Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie na kolejnej Ekawie z Turniakiem. Tym razem moją gościnią jest osoba, która na temat networkingu wie naprawdę sporo. I ten networking codziennie ćwiczy w swojej pracy i ćwiczył od wielu lat, a jeszcze kilka szczegółów o tym nam zaraz powie. Monika Giełzak-Dudek. Witaj, Moniko.
Dzień dobry Grzegorzu, dzień dobry wszystkim, którzy oglądają nas teraz i mam nadzieję później na streamie. Witajcie.
Świetnie. Moniko, jak wiesz, zaczynam pytania od tego, czy pamiętasz, kiedy żeśmy się poznali?
Ha, Grzegorz, a jak mogę zapomnieć? No, ja nie mogę tego zapomnieć. No to jest bardzo ciekawa, bo poznaliśmy się przy okazji zbierania materiałów do mojej pracy dyplomowej na studiach MBA. No i ponieważ dla mnie networking to jakaś tam podstawa egzystencji od wielu, wielu lat, no to wybrałam sobie temat networking jako kluczowy czynnik sukcesu przedsiębiorstwa bodajże. No i zbierając materiały do pisania pracy, szukałam publikacji. Nie trudno było się napatoczyć na twoje książki inaczej. Jak się szuka materiałów o networkingu, to nie można nie trafić na ciebie. No i pierwszą książką, do której dotarłam, było chyba Zanurz się w błękitnym oceanie, potem kolejna, kolejna, kolejna z tych twoich książek. No i w jednej z nich na końcu był adres. To mnie trochę zaskoczyło, ale mówię dobrze, napiszę maila, pewnie i tak człowiek mi nie odpisze i napisałam do ciebie maila ze swojej służbowej poczty. Ja nie wiem, czy ty w ogóle to pamiętasz, pamiętasz to?
Nie, no oczywiście, oczywiście. Nie pamiętam, wiesz co?
Napisałam maila ze swojej służbowej poczty, no tam była stopka z danymi do mnie, mniej więcej w tym stylu, że dzień dobry Panie Grzegorzu, zbieram materiał dyplomowej na temat networkingu, że będę wdzięczna za każdą rekomendację i polecenie. Napisałam maila, poszłam, zrobiłam sobie kawę, wracam, dzwoni mój telefon służbowy, dzwoni komórka, odbieram, no i słyszę tak: cześć, tutaj Grzegorz, to musimy się jutro spotkać, będę pewne publikacje, o której możesz. Ja mówię, Boże, jaki Grzegorz? O co chodzi? Wiesz, zanim ruszyły mi procesory, zanim ja to przetrawiłam, od wysłania maila do twojego telefonu było 20 minut. Ja mówię, no nie, przecież to nie może być człowiek, który napisał tyle książek na ten temat, że on sobie do mnie dzwoni. No, człowiek sobie do mnie zadzwonił, następnego dnia się już widzieliśmy, bo zaprosiłeś mnie na spotkanie BNI-a, przywiozłeś mi 3 kilo książek w harcerskim plecaku, co mnie bardzo urzekło.
Jest tu cała sterta tych książek rzeczywiście za mną.
Dokładnie tak. No i co? No, potem zmieniłam pracę, oczywiście zaliczyłam na piątkę, jeszcze bardzo duży udział miałeś w tej mojej pracy na temat networkingu.
Potem zmieniłam pracę, zmigrowałam do innej branży. Ty chyba zacząłeś trochę grzebać w moim życiorysie, bo lubisz chyba wiedzieć, z kim miałeś do czynienia. No i tak się dowiedziałeś o akcji rekomendacji, którą prowadził w Słodkich Czwartkach. Powiedziałeś, że jest Ci to bardzo, bardzo bliskie. No i czy nie zrobilibyśmy jakiegoś wywiadu na ten temat, szczególnie w temacie akcji rekomendacji, no i żebyśmy porozmawiali o Słodkich Czwartkach. No, potem, jak wiesz, przyszedł COVID, bo mieliśmy dywagację, czy na przykład jest sens robić w COVID-zie online. No, ale można śmiało powiedzieć, że jesteś takim trochę moim patronem już. Grzesiek, no właśnie przed wejściem na live rozmawialiśmy, to jest albo 3, albo 4 lata, no trochę czasu już minęło.
Słuchaj, ja nawet teraz odgrzebałem w międzyczasie, słuchaj, mam, że to było w 2020 roku, 8 stycznia. Jestem absolwentką MBA PAN, piszę pracę na temat networkingu, kluczowym sukcesem. Także było 8 stycznia 2020 roku. Tak mi się tutaj wyświetliło.
Tak jest, więc to, co mnie spotkało, to jest naprawdę coś niesamowitego. Inaczej, gdybym nie znała Ciebie dzisiaj, to bym dalej... Był jakiś epizod, że to się nie zdarza w życiu, ale no, znamy się i wiem, że w Twoim przypadku to po prostu zwyczajna, normalna praktyka, tylko to, co jest dla mnie ważne, ty coś we mnie obudziłeś wtedy, bo mi to wydarzenie skojarzyło się z takim filmem, tytuł był bodajże Dalej, o małym chłopcu, który pomagał i miał takie życzenie na urodziny, żeby ludzie sobie pomagali. Finał filmu nie jest fajny, natomiast wygenerował całą spiralę różnych dobrych zdarzeń. Ludzie sobie po prostu robili przysługi, pomagali nawzajem i na pewno to, co zrobiłeś ty dla mnie, miało przełożenie na to, co potem robiłam ja dalej, bo no, spotkałam się z jakimiś prośbami z ludzi na młodszych rocznikach, jeżeli chodzi o studia, no, nie tylko jeżeli chodzi o studia, tylko w pracy. Ja sobie pomyślałam, dobrze, jeżeli człowiek pomógł mi w taki sposób, a wygenerowałeś dużo energii, czasu i swojej pracy, żeby ta moja praca była naprawdę na przyzwoitym, to jestem po prostu coś winna.
Top level.
Jestem coś winna społeczności, ludziom, no i mam nadzieję, że spłacam ten dług rzetelnie, ale ten, którym no, starałam się pomóc, chyba w nich obudziłam to, co ty we mnie, więc jesteś na pewno dobrym początkiem wielu rzeczy.
Bardzo się cieszę. Wiesz, to jest tak, że jesteśmy zmianą, którą chcemy widzieć w świecie i ja bym chciał, żeby ludzie sobie pomagali, żeby się wspierali i rzeczywiście to robię i widać, że to idzie dalej, że ta zasada wzajemności uruchomiona, później uruchamia następne i jak mówię, Ivan Misner, założyciel BNI, Givers Gain, dający dostaje, że ja coś od siebie daję, to do nas oczywiście wraca.
Jak wiesz, ty tym networkingiem żyłaś w korporacji, wokół siebie zbudowałaś spory, wokół firmy spory ekosystem. Ja opracowałem taką metodę 5P, no, że trzeba najpierw się przygotować, przełamać lody na eventach, pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się, podtrzymać relacje. Jak tobie, bo też masz tego doświadczenia sporo, jesteś praktyczką, jak tobie te poszczególne 5P, z czym dałaś sobie dobrze radę, co było dla ciebie wyzwaniem?
Wiesz co, zaczęłabym jakby po kolei od przygotowania i ja się zastanawiam tak naprawdę, czy ja się przygotowywuję, wiesz, ja dużo rzeczy od wielu lat robię intuicyjnie, właśnie dlatego chyba zaczęłam się interesować tym tematem jako tematem swojej pracy dyplomowej, bo zaczęłam rozumieć, że ja tworzę ekosystemy, że to są natomiast jest to intuicyjne, bez podparcia jeszcze wtedy w jakiejś ugruntowanej wiedzy, natomiast rzeczywiście w jednej z Twoich książek czytałam o zasadzie 5P, mało tego, ja o niej pisałam. I wtedy sobie robiłam refleksję, czy ja się przygotowywuję. No wydaje mi się, że nie, ja jestem ekstrawertyczna, podobnie do Ciebie, po prostu jestem, pcham się tam, gdzie są ludzie, jestem głodna.
Wiesz, że sobie zawsze poradzisz, w związku z czym...
O nie, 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 Grzegorz, to nie jest tak. Ja często mam cykora, ale mimo wszystko przełamuję tego cykora, więc idę, w każdym razie mam potrzebę kontaktu z ludźmi. Szukam, znajduję ludzi i to nie sprawia mi kłopotów, nie robię specjalnej celebracji przygotowań. Po prostu wychodzi to w jakiś naturalny sposób. Wydaje mi się, że przełamanie lodów czy pogaduszki, o, szczególnie to trzecie, nie sprawiają mi problemu, dokładnie tak.
To chwilę pogaduszek. A chwilę pogaduszek. A propos chwilę pogaduszek. Osoby, które nas oglądają na live'ie, napiszcie, czy nas widać, czy nas słychać, w jakim mieście jesteście, jakie macie okoliczności przyrody, a my tutaj gadamy dalej, także napiszcie nam na czacie. Dobrze, czyli mówisz
Napisz, jestem bardzo ciekawa, kto jest. Co było dalej, słuchaj, w 5P? Przemieszczanie się, tak?
przemieszczanie się, tak.
No, kwestia tego, czy my patrzymy na to pod kątem logistycznym, czy my mówimy pod kątem, że przemieszczanie się to też jest zmiana branż, środowisk, etc., ale dalej to nie jest coś, co sprawia mi trudność. Ja to nawet lubię, ja to naprawdę lubię, natomiast pewnie nie. I widziałam parę tych Twoich live'ów z poprzednimi, naprawdę znamienitymi gośćmi, podtrzymywanie relacji. I no, wiemy, jak to wygląda. Jest proza życia, poznaje się mnóstwo ludzi. Zbudowanie jest dla mnie zdecydowanie łatwiejsze. Potem, jeśli te codzienne drogi się rozchodzą z różnych powodów, a człowiek permanentnie, większość osób cierpi na deficyt czasu, no to jesteś w tak zwanej bieżącej, gdzieś tam zaciera. I co jest ważne? W mojej perspektywie ważne jest to, żeby zapraszać ludzi do siebie, żeby po prostu nie było jakichś kwasów w relacji, więc nawet jeżeli proza życia zatrze ci tą relację, ale ty zawsze będziesz miał swobodę i łatwość do tego, żeby do niej wrócić. Niemniej jednak jest z tym kłopot w dzisiejszych czasach, myślę, że dla wielu osób, bo to nawet nie chodzi o relacje biznesowe, nawet w rodzinie są w stanie zatrzeć się relacje na skutek prozy życia i jakichś tam odległości geograficznych i różnych rzeczy. O wszystko trzeba dbać, na wszystko trzeba mieć czas. Ja mam takie motto, wstawiłam sobie je nawet na profil na LinkedInie, że dzisiaj kontakt z twojej przyszłości to przeszłości to przyszłość, więc trzeba mieć teraźniejszość, więc jakby wracam do tego, że najważniejsze jest, żeby zostawiać dobre wrażenie, bo nigdy nie wiesz, w którym momencie ta relacja ma na jakąś chwilę jakiś freeze, zamrożenie i chodzi o to, żeby mieć tego świadomość i zawsze swobodę powrotu do tej relacji. Więc reasumując, podtrzymanie relacji,
To jest. A jaki masz na to patent? Czy masz jakiś na to sposób? Jaki? Czy tak let it flow?
no dzieje się zazwyczaj tak, że wiesz, z jakimiś ludźmi jest ci dłużej po drodze albo jest ci po drodze przez całe życie. I mam wiele takich przykładów, no przecież wiesz, ja zaczęłam w branży niskoprądowej, teletechnicznej, już nie chcę mówić ile lat temu, ale bardzo, bardzo dawno. Jednak profile tych firm były bliskie sobie, ale jednak różne. No i zbudowały się jakieś relacje, przyjaźnie w pierwszej w tej branży. Czy przyjaźnie to czasami jest nadużycie, ale bardzo dobry.
Takie biznesowe przyjaźnie, takie biznesowe przyjaźnie.
Dokładnie tak. No i potem wiesz, szłam do jakiejś innej branży i ciągle, znaczy do innej firmy, branża była pokrewna, bliska, ale nie zawsze ta sama w 100%. I ciągle ci ludzie byli przy mnie, więc jaki mam patent? Tak, mam jeden patent. Generalnie warto pomagać i zauważyłam, że jest taka tendencja, jeżeli zrobisz drobną przysługę, ale nie z zamiarem, żeby ktoś ci kiedyś tą przysługę oddał, tylko po prostu po to, bo możesz, bo to nie jest trudne, bo człowiek, z którym rozmawiasz, który tego potrzebuje, jest w porządku, to zawsze wraca.
A ty wiesz, podaj dalej, to co powiedziałaś wcześniej, podaj dalej. Skoro ja dostałam, to chętnie oddam komuś, to jesteśmy tylko takimi przekaźnikami energii, pozytywnych rzeczy, a nie musimy sobie tego zatrzymywać.
Dokładnie tak. To zawsze Grzegorz wraca i dlatego zawsze warto. I jeśli mamy mówić o patentach, to chyba w tą stronę.
Okej. A teraz powiedz mi, bo wiadomo, uczymy się na błędach, jakieś lessons learned, jaką miałaś większą wpadkę, jakie masz z niej wnioski?
Ja wiem, że to nie jest łatwo się przyznać. Tutaj mieliśmy jednego z uczestników, z moich gości był Jarek Łojewski, który ma taki dzień porażki, robi taką konferencję na temat porażek, tu nie będziemy aż tak bardzo ekshibicjonistycznie działać, no ale jakbyś się mogła przyznać na jakieś lessons learned.
Wiem, oglądałam posty Jarka, tak to rzeczywiście też jest inspirujące. A myślę, że na tak właściwie nie wiem jak każdy, mogę mówić tylko o sobie, ale no porażek jest. Natomiast no wiesz, jest jedna taka, którą zapamiętałam, bo jakoś tam mnie dotknęła właściwie. Ból z tego tytułu, że dotknęła na mnie, był znacznie mniejszy, bo dotknęła no taką bliską mi osobę w biznesie, partnera biznesowego, etc. No, sprawa była prosta. Ja się zaangażowałam w tą akcję rekomendację. To mi sprawiło wielką frajdę, tylko na początku popełniałam bardzo dużo błędów. Zresztą działo się to zawsze, ale potem zaczęłam to jakoś tam systematyzować. No ktoś znajomy potrzebował kogoś o określonym profilu kompetencji do pracy na szybko. Inny znajomy polecił mi swojego znajomego, właściwie przyszedł do mnie z takim hasłem: Monika, wiesz, tam Iksiński, fajny specjalista roboty, to jest jego CV. CV rzeczywiście wyglądało bardzo, bardzo fajnie, człowieka nie znałam. Rozmawialiśmy raz przez telefon, potem szybko zorganizowałam spotkanie, ogarnęłam panów, tak to nazwijmy. Ale no niestety historia była krótka i mało przyjemna. No, okazało się, że z tych kompetencji to dobre było tylko CV, no jakby poleciło.
I autopromocja.
Dokładnie tak, wytkanie się z tego no, nie było ani proste, ani przyjemne. Od tamtej pory no, powiedziałam sobie, że jeżeli taka jest sytuacja, no to robię wywiad środowiskowy. Jeżeli ktoś mnie prosi o rekomendację, ja nie znam tej osoby osobiście, nie pracowałam z nim, nie współpracowała z nim czy z nią osoba, z którą ja się bardzo dobrze znam wprost, no to jeżeli ruszamy z akcją rekomendacją, to robimy najpierw wywiad środowiskowy. Wiesz, no ja musiałam atmosferę i poprostować sobie trochę te relacje na skutek tej sytuacji z tym moim dobrym znajomym, z którym no, znamy się od wielu lat. Dzięki Bogu wyszliśmy na prostą, ale to tak, to mnie dotknęło, pamiętam.
No to lekcja, to jest lekcja dla wszystkich, że po pierwsze trzeba sprawdzać, po drugie też ja pamiętam, kiedyś poleciłem jednego mojego znajomego, który wiem, że jest fajną, merytoryczną osobą, niemniej jednak jest taki w relacjach, no jak to się śmieje, no taki burowaty, ludzie go tak odbierają. On po prostu ma troszkę inną wrażliwość, jak są ludzie bardzo wrażliwi, wysoko wrażliwi, to jest bardzo nisko wrażliwy.
I efekt jest taki, że ja powiedziałem mojemu znajomemu, słuchaj, świetny gościu, tylko uważaj, że on ci będzie plótł androny, będzie ci obrażał.
Właśnie.
On nie robi tego intencjonalnie, on nie jest bucem, on po prostu ma inaczej skonstruowany mózg. I do tej pory wiem, że relacja trwa, korzysta z usług, także po prostu ostrzegam mojego znajomego, słuchaj, to jest fajna osoba, tylko no ma te słabe strony i jeżeli ci to pasuje, to voila, nie? I też mógł ci powiedzieć, słuchaj, nie znam tego gościa, bardzo często mówię, jak kogoś powiedzą, słuchaj, nie znam tego gościa, dostałem, jeżeli masz ochotę, to sprawdź, ale ostrzegam, żeby to nie było tak po prostu, żeby nie było takiej wpadki, nie? A sukces twój, którym chciałabyś się podzielić?
Właśnie. Oh, sukces. No, sukces to jest odwrotnie do porażek, tak? Czyli no, zaliczyłam parę wtop, jeżeli chodzi o taką płaszczyznę przykładu, który właśnie Ci opowiedziałam, ale na szczęście znacznie więcej mam jakby odwrotności tej sytuacji. Jest mnóstwo cudownych ludzi, których przedstawiłam innym ludziom i ludzie ze sobą pracują, współpracują, połączyli organizacje na gruncie biznesowym. No, to są sukcesy, wiesz, te jakby pozytywne skojarzenia. Te sukcesy mają nazwiska, te sukcesy mają nazwy firm, te sukcesy mają nazwy projektów. No, dla mnie to jest wielka przyjemność, no, słyszeć, czytać, widzieć, jak wspólnie robią fajne. Mnie się przykleił Słodki Czwartek. No jak wiesz, taka niewinna inicjatywa, którą powołałam do życia już wiele lat temu, jeszcze w branży automatyki budynkowej. No nikt wtedy nie przewidział, że z niewinnych spotkań przy ciastku i kawie z siedzibą w jednej z moich firm, a właściwie w małej, ciasnej, no może nie ciasnej, ale już potem na populację, jak przychodziło 50-60 osób co miesiąc w ostatni czwartek, no to naprawdę ciasnej. Nikt nie przewidział, że z takiego wydarzenia no, zrobi się wydarzenie, gdzie ludzie co miesiąc będą przyjeżdżali z całej Polski po to, żeby się spotkać przy ciastku i kawie. Jak ja o tym powiedziałam swoim współpracownikom w firmie, jak wymyśliłam sobie tę inicjatywę, bo miałam zbudować partnerski program, no to wszyscy pukali się w głowę, powiedzieli: dziewczyno, kto ci przyjdzie na ciastko i na kawę? Myślisz, że ludzie nie mają co robić? I rzeczywiście i weszli mi na ambicje, że ja cały czas plątam się po męskich branżach. No i zdecydowanie byli to faceci, ale miałam dwie dziewczyny do wsparcia i powiedziałyśmy sobie, dobra, to my wam pokażemy.
Męskiego.
Usiadłyśmy na telefon jak telemarketerki, wyciągnęłyśmy swoje naprawdę kontakty, żeby ściągnąć ludzi na pierwszy słodki czwartek. Na pierwszy słodki czwartek nie pamiętam, no ale powiedzmy przyszło około 16 18 osób z takiego bezpośrednio telemarketingu, najbliższych kontaktów z branży. Zrobili to bardziej dla nas, tak, to wiesz, bo ktoś potrzebował pomocy, więc oni pomogli w ten sposób. Natomiast potem spirala się nakręciła w niesamowity sposób. To rzeczywiście był ekosystem, bo tam byli wszyscy, byli generalni wykonawcy, byli podwykonawcy, byli projektanci, byli inwestorzy, byli instalatorzy. Potem jeszcze do tego doszli w jakiś sposób o słodkich czwartkach dowiedziały się uczelnie i zaczęli przychodzić studenci, tak, i zrobiło się z tego takie nieformalne pseudo giełdy pracy, no to już zaczęła być skala, zaczęli o nas pisać w prasie, a najlepsze było to, że jak ja odeszłam z tamtej firmy i już słodkich czwartków nie było przez kilka miesięcy, no bo nikt potem już po mnie ich nie robił. Ja ciągle wyobraź sobie, że w ostatni czwartek każdego miesiąca, chyba jeszcze 3 czy 4 miesiące, odbierałam telefony i było tak: no Monika, gdzie ty jesteś? Ja jestem pod salą, co tu się dzieje? Po prostu wszystko jest zamknięte. Ja mówię, Marek, Mirek, przecież ja zmieniłam robotę, jestem w innej firmie, nie ma już słodkich czwartków. On mówi, to nieźle, a ja przyjechałam z Łodzi. No i ja nie miałam wyjścia, więc w jednej firmie miałam słodkie czwartki, w drugiej firmie mówię, dobra, to od teraz robimy słodkie piątki. I wyobraź sobie, że znakomita większość ludzi ze słodkich czwartków przychodziła do mojej innej firmy na już wtedy słodkie piątki.
No to słuchaj, ja się wpraszam. Kiedy najbliższy będzie Słodki Piątek?
Tutaj na razie jeszcze nie robimy, pamiętasz? Mieliśmy dywagację, co robić w kowidzie, pamiętasz?
No właśnie, tak.
I była perspektywa robienia tego online, tylko no Grzegorz, ja cały czas mam wątpliwości i właściwie dalej
Więc powiem ci tak, Moniko, ja zrobiłem swoje 65. urodziny online. Było ponad...
byłam.
Bardzo dziękuję, nie gniewaj się, nie ogarnąłem wszystkich, bo byłem tak podekscytowany.
No, to kilkadziesiąt osób,
I jakie masz doświadczenia, jakie masz odczucia, powiedz mi, po tym online'owym spotkaniu?
że to ma sens. Wiesz co, to oczywiście pewnie nie wiem, czy miałeś okazję, czy w ogóle słyszałeś, co się działo wokół ciebie, ale jak my mieliśmy te wirtualne pokoje i każdy mógł powiedzieć coś na temat tego, jak ci spotkał, jak się z tobą współpracuje. Poza tym poznajesz mnóstwo ludzi z jakiegoś powodu.
Pozytywnie nastawionych, pozytywnie nakręconych, nie?
Dokładnie tak. Z okazji twoich urodzin ja znowu poznałam całe mnóstwo ludzi. Na dzień dzisiejszy mam już jakąś tam jeden kontakt biznesowy, który naprawdę rokuje, a powodem było przyjście na twoje urodziny w sposób wirtualny. Więc to też...
Moniko, zróbmy takie twoje słodkie piątki online i piątki tam mam pewne wątpliwości, bo w piątki, jeżeli rano to jest okej, bo po południu to ludzie gdzieś tam już latem to działki wyjeżdżają i tak dalej. Potem wiesz, skraca się czas pracy, mówią, że już będziemy w piątki pracować do 12 niedługo, albo w ogóle piątki będą wolne. Ale teraz słuchaj, po malteńku, bo już o swojej radzie, twoja dobra rada networkingu to jest prosta, pomaga innym, nie oczekuj, na pewno do ciebie wróci ze szczerą intencją. A teraz powiedz, bo jest tak, że no przeszłaś rzeczywiście do nowej branży i w tej nowej branży no, zmiana jest zawsze trudna. Ja w swoim życiu właśnie za każdym razem pracowałem dla działów personalnych, ale najpierw systemy wynagrodzeń, potem SAP, potem JobPilot ogłoszenia o pracy, więc przez trzy firmy na tym samym segmencie, że tak się wyrażę, z tymi samymi ludźmi pracowałem, natomiast z innymi produktami, więc do pewnego stopnia może być inna branża. Jak to było w twoim przypadku? Czy te obawy się ziściły?
Grzegorz, no pytasz mnie, ale tak naprawdę znasz doskonale historię. Ja się bardzo bałam, bo ja byłam już wklejona w tą teletechnikę, czułam się tam jak ryba w wodzie, pomimo tego, że jestem z wykształcenia ekonomistką, to no, odnalazłam się w środowisku doskonale. Branża FM, do której zmigrowałam, jest blisko, jest obok. To jest pewna symbioza, jednak mimo wszystko jest obok, to nie jest to samo. No i co? I myślę, że dla wszystkich to jest całkiem fajna historia, bo fajnie udaje mi się rozwijać biznes, ale tylko nie tylko. Po pierwsze mam niesamowity zespół i to jest naprawdę fajna firma, ale przede wszystkim razem ze mną przyszła gwardia ludzi z mojej poprzedniej branży i znowu historia.
No moja droga, mamy tutaj Wojtka Kuźniaka, która mówi, no jak już Monika organizuje wydarzenie, to wszyscy o nim wiedzą. No, także wiesz, masz rzeczywiście tutaj swoich sympatyków.
Pozdrawiam Cię, Wojtuś, to jest bardzo, bardzo miłe. Tak, jest grono, słuchajcie, ludzi, no, gdzie bez względu na to, gdzie ja pracuję, ono gdzieś tam jest blisko mnie. To samo dotyczy klientów. Nieważne, czy ja sprzedawałam BMS-y, czy ja sprzedawałam kamery, na czele jakiej organizacji ja stałam. Natomiast no, to są firmy, które potrzebują bardzo, bardzo, bardzo wielu rzeczy i jeżeli raz zapracujesz na zaufanie, no to to zaufanie procentuje całe, całe życie, wiele lat, dopóki nie daj Panie Boże czegoś nie schrzanisz, więc to jest owocne.
Ale wiesz co, znowu, jak znasz ludzi i oni ci ufają, to są w stanie dać ci ten kredyt zaufania, sprawdzą, dlaczego się człowiek potknął, co takiego można w tej relacji naprawić. Także uważam, że nawet drobne wpadki raczej pokazują, czy mamy z kimś naprawdę relację fajną, prawie taką przyjacielską, czy to jest tylko takie zwykłe pitu-pitu mizianie się, jak ktoś tam zupełnie tylko chce nas traktować jako przedmiotowo, a nie podmiotowo, że chce nas tylko wykorzystać. W związku z czym ja bardzo lubię, jak są drobne wpadki, bo te drobne wpadki powodują, że rzeczywiście testuję jakość relacji. Te drobne wpadki dla mnie są takim testem jakości relacji.
Grzesiek tak, natomiast wolałabym unikać wpadki, które nadużywa zaufania. To chyba wiesz, każda inna jest do przejścia.
Ale wiesz co, moja droga, jeśli człowiek się walnie w piersi, posypie przysłowiowo metaforycznie głowę popiołem, powiem sorry, naprawdę jest mi przykro, wiesz, to jest szczere, to wydaje mi się, że no, na pewno jest to bolesne, czyli ja mówię, nie aż takie duże wpadki, tylko takie jakieś drobniejsze, a te duże, no można i być może stracić dobrą relację, niemniej jednak no, to nas hartuje.
No to prawda.
Ja mówię, Łatwe sytuacje powodują, że się nam tak sympatycznie dzieje, natomiast w trudnych sytuacjach hartujemy swoje ego, więc to jest kwestia hartowania swojego ego i ego naszych znajomych. Bardzo, bardzo Ci, Moniko, dziękuję. Czekam w takim razie, kiedy zaczniesz robić te spotkania online'owe, bo zobaczyłaś, że ma to sens, a teraz jak jest koronawirus, w takim razie słuchaj, nie zwlekajmy i niezwłocznie, jak to było, pamiętasz swego czasu, ugruntujmy tą świecką tradycję w nowej firmie.
Dziękuję. Jesteś moim patronem, więc jak mam z tym ruszyć, to razem z tobą. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Słuchaj, bardzo dziękuję i jeszcze na koniec tylko powiem, że cały czas mi się marzy ta książka, którą napiszę o tych ekosystemach. Ja wiem, że w nowej robocie miałeś sporo pracy, ale jak już tak się jeszcze z pół roku ogarniać, jak już będziesz taka troszkę bardziej tego, to ja tej książki ci nie odpuszczę.
Nie odpuszczasz i ty mówisz o tym całkiem poważnie, no. Ja myślałam, że tak pitu pitu sobie trochę gadamy.
Nie, nie, nie. Myślałem, że na moje 65. urodziny ją wydamy, nie daliśmy rady, wydamy na 66. Albo na twoje jakieś okrągłe, na twoje jakieś okrągłe 18.
Zróbmy tak. Słowo się rzekło. Nie ruszajmy tematu moich okrągłych, bo to jest temat wrażliwy, nie na tym spotkaniu.
Nie, nie. Także, bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami. No i tak my zapraszamy na kolejną e-kawę. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, Monika. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, Grzegorz, dziękuję wszystkim, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.